No to pozostał jeszcze dzisiaj drugi temat. Też będzie szybko, bo ja zaraz na coaching wychodzę. Także będzie szybko. Ostatnio spotkałem się z taką frazą, która zainspirowała mnie do tego materiału, chociaż spotykałem się z nią nieraz. A fraza brzmi: to nie jest takie proste. Czyli co? I jak trudne lub nie takie proste jest. Jak ktoś wyskakuje mi z takim tekstem, to ja walę od razu. Wszystko jest takie proste lub takie trudne, jak myślisz, że jest. Tak, masz rację. I wtedy ee. <laughs> Kontratak z generalizacji. Jest ten moment pustki, <laughs> pojawia się na ułamek sekundy i wtedy można <laughs> zahaczyć i pociągnąć. Uwaga. Cokolwiek sądzisz na jakikolwiek temat i uważasz, że coś jest łatwe, trudne, bądź nijakie, bo może nie sądzisz nic na wybrany temat, <laughs> więc jest dla ciebie nijakie w tym czasie. Masz trzy opcje do wyboru, prawda? Albo uważasz, że jest trudne, albo łatwe, albo nic na ten temat nie uważasz. Bo o tym nie myślałeś, bo nic o tym nie wiesz. Nie jesteś świadomy tego. I ciekawi mnie, jakie masz podejście zazwyczaj, generalnie, jak podchodzisz do rzeczy, do robienia. Czy od razu szukasz powodów? Kto chce, znajdzie sposób, kto nie chce, znajdzie powód. Szukasz powodów tak z automatu, a dopiero ktoś musi cię przekonywać do, do tego, żeby jednak coś zrobić? Czy wręcz przeciwnie, nikt cię nie musi e, do niczego przekonywać, jak już coś wskakujesz w jakiś program do robienia, coś sobie ubzdurasz, sam się przekonasz, to nikt nie musi cię przekonywać, po prostu podejmujesz decyzję, robię to i nieważne, co będzie po drodze, jakie przeciwności los ci rzuci pod nogi jako kłody, ile razy się przewrócisz, to nieistotne. Masz w głowie jedno, cel. Osiągnięcie tego, co sobie założyłeś. Na podstawie obecnych i przyszłych ewentualnych zasobów.
Jeśli ja się za coś biorę, to mam w planie zrobić tam coś, tak? Załóżmy nagrać ten filmik. I teraz yy, nie zastanawiam się, jak go nagram, ani co będzie w treści. Ja wszystko na bieżąco wymyślam, czy, czy spontanicznie, czy dynamicznie, yy, czy jak to się mówi, ślina, co mi na język przyniesie. <laughs> Po prostu gadam. I jak coś z tego sensownego wyjdzie, to wyjdzie. Jak nie, to nagrywam jeszcze raz. I tyle. Bo może się nie wystarczająco zastanowiłem nad tym, co mniej więcej chcę powiedzieć, bo dokładnie to nigdy się nie zastanawiam, co chcę powiedzieć. Po prostu gadam. Samo wychodzi. Otwieram się, a wiedza sama wypływa. Chlub, może nie tędy, może tędy, żeby nie było tak, wiesz, że ze spłuczki. <laughs> Już mówiłem o tym wcześniej, jeśli chodzi o tym, czyli to jest jakieś tam, a ty jesteś taki wielki i to cię trochę przytłacza, no bo grawitacja działa, nie? Na ziemię, kula. To, to, to jest większe niż kula, ziemia. Rozwal to. Na malutkie kawałeczki. I zajmij się każdym kawałeczkiem z osobna. Jak ja bym y, miał podejście, chociaż to by mnie nie przytłoczyło, bo jakby wiem, jaki jestem <laughs> i się nie, nie daje zrobić taki bambuko. <laughs> Pozdrawiam wszystkich bambukarzy. <laughs> Takim przytłoczeniom, takim myślom, że pewnego dnia się budzę i och, świat jest taki szary, życie jest takie szare i, i, i te problemy są takie przytłaczające i ciężkie i, i, i po prostu masakra. I w ogóle nie chce mi się wychodzić z domu, żeby w ogóle coś zrobić. <laughs> Te wszystkie nagrania robię w domu. <laughs> Na razie. Może jakieś będą poza tym. Rozwal to na kawałeczki i zajmij się każdym z osobna. A, kontynuując myśl. Gdybym pomyślał sobie, że tu jest tysiąc kawałków. Tysiąc kawałków. I to jest tysiąc filmów, które mam zamiar w tym roku nagrać na YouTubie. I jakbym się tym przytłoczył, w cudzysłowie, że ja mam aż tyle do zrobienia, omijając w ogóle odpowiedzialność i to, że chcę to robić i że sobie to zaplanowałem i nie wiem, jaki będą, jakie będą kolejne tematy. Wpisałem sobie ileś tam tych tematów na początku, jak widziałeś w pierwszych materiałach, ale jak widzisz, ten temat, ten temat, nie było go. Ten chyba, nie pamiętam, czy był, czy nie, nieważne. Chyba był. Te tematy przychodzą same. Są... Intuicja ci je podpowiada. Mówiłem ci nieraz, że przyśniło mi się coś o trzecią rano, czytałem i zapisałem. Mam w telefonie takiego es em es-a, którego wysyłam do siebie. I tam jest ileś punktów nowych, których w ogóle tu nie ma. Między innymi te są właśnie stamtąd.
Hmm? Rozumiesz? Weź jedną rzecz, jeden filmik, jeśli chcesz nagrać, zaplanuj go sobie na początku. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, nie wiem, co robić. Użyj jednego z poradników wcześniejszych, które zrobiłem. Zaplanuj sobie jakiś materiał i sobie go nagraj. Usiądź przed kamerą, nagraj go dla siebie, obejrzyj go i sprawdź, co ci się podoba, co nie. Nawet możesz sobie usiąść i spisać wszystko po kolei, to co mówiłeś, przeczytać to, sprawdzić, jak ci to pasuje, jak ci pasuje, to fajnie, jak nie, to przeredaguj to sobie, przeczytaj raz, nie ucz się na pamięć. Broń cię, Panie Boże. Nie ucz się na pamięć. Nigdy. Niczego. O, tabliczkę mnożenia możesz. Przeczytaj raz. Konceptualnie złap, o co chodzi. Popraw to. Szyk zdania, słowa, może zamień słowa i tak dalej. Obojętnie. I odłóż to. Nie zaglądaj podczas nagrania. W ogóle. Nie wieszaj sobie tutaj tej kartki, żeby nie spoglądać przypadkiem. Tu masz działać, nie? Rozłóż sobie jeden kawałek, nagraj sobie materiał, obejrzyj. Jak coś się podoba, to ok, jak nie, to dograj albo dogrywkę zrób, jak kawałek poprzedniego materiału ci się podobał, utniesz go sobie, chociaż ja tam wolę nie ciąć, ale niektórzy tną i nie mają z tym problemu. Ja wolałbym, żeby to było na spontanie bardziej, przynajmniej ten materiał, który ja nagrywam, ma być w takiej formie, jakiej mi się podoba i nawet jak się tam, tak jak mówiłem, zająknę czy coś, podrapię się w nos albo w ucho, albo gdzie indziej, to nieistotne. Ma być surowy, jakość nie musi być dobra, widzieć nie musisz. <laughs> Słuchaj. Usiądź wygodniej i posłuchaj, jak mówił Deckard Cain w Diablo z Sanktuarium. <laughs> No. To nie jest takie proste. To jest takie proste, jak zmienisz swoje podejście. Jako strategię do rozwiązywania spraw, które cię zajmują, którymi się zajmujesz. I tyle. Tak mi się wydaje. Wiesz, to nie musi być prawda. Dla mnie jest, dla ciebie nie musi. Pewien mądry człowiek powiedział, a nazywa się Andrzej Setman, pozdrawiam, to, co jest dobre dla ciebie, nie musi być dobre dla mnie. A przynajmniej mnie to powiedział. Nie wiem, czy to jest jego myśl, czy kogoś innego. A to, co jest dobre dla mnie, nie musi być dobre dla ciebie. Hmm? Pamiętaj o tym. Ja robię sobie tak, jak mi pasuje. Dzielę się tym z tobą. Jeśli coś z tego skorzystasz, okej. Jak nie, to też okej. Ja i tak dalej to będę robił. Rozumiesz? To podejście sobie możesz wziąć. Jeśli masz ochotę coś robić, to to rób. Jeśli nie masz, to rób to, na co masz ochotę. Widzisz? Zawsze robisz to, na co masz ochotę. I odpowiedzialność jest ciągle w tobie. Nigdzie indziej. Nie mam za kiepską kamerę. Nie mam co powiedzieć. A, nie wiem co robić. Nie wiem co powiedzieć. <laughs> Powiedzieć.
To się przygotuj. <laughs> To będziesz wiedział. Jeśli nie jesteś na tyle spójny ze sobą i nie masz wiedzy tak przerobionej przez siebie, żeby móc o niej swobodnie mówić przed kimkolwiek, nawet przed szkiełkiem, <laughs> tak jak ja, to się przygotuj. To ci pomoże, poprzednie poradniki ci pomogą. I tyle. No. I będzie, patrz, zmienisz podejście. Nagle stanie się proste. A wiesz, co jest najważniejsze, żeby zacząć. Wszyscy mówią, zrób pierwszy krok. Tak. Możesz zacząć chodzić, a możesz się czołgać całe życie, nie? Robert Anton Wilson. Robert Anton Wilson. Przy poprzednim materiale mówiłem, że jest jednym z moich przewodników, guru. <laughs> A powiedział świetną, wiele z nich było świetnych, ale jedną tutaj przytoczę. Jesteśmy olbrzymami wychowanymi przez karły, by żyć w kucki. Jak myślisz? Jak proste to jest dla takiego olbrzyma stanąć na nogi? Jak wszyscy dookoła to krasnale. Pamiętasz taką historyjkę o lwie, który żył wśród owiec i myślał, że jest owcą? Wiesz, kiedy stał się lwem? Jak przyszedł drugi, powiedział mu, ty stary, co ty robisz? Ty jesteś lwem, a nie owcą. Ty nie mecz jak owce. Idź się przejrzyj do jeziora. Przejrzał się w jeziorze, zobaczył, że wygląda tak samo jak ten, który przyszedł do niego i zawył. To był pierwszy skowyt. Może nie skowyt, bo skowyt to bardziej u psów. Roar. Lwi. Ryk lwa. Uwalniający się ze skóry owcy. Hmm? Jesteś owcą, która siedzi i mówi mea culpa? To tak, ojcze, chyba się, chyba dorosłem do tego, żeby pogonić temat wiary, Boga, Kościoła i najważniejszej z tych rzeczy, rzeczy, modlitwy. Ale to może kiedy indziej. Wkrótce. Hmm. No to jak już wiesz, jakie to proste, to jest takie proste. Albo jeszcze prostsze, jak odpowiednio do tego podejdziesz. Hmm? To jak? Dasz się namówić? No, to tyle. No teraz idę na coaching, to jeszcze się przygotowuję. No, to pa. Trzymajcie się. Pozdrawiam.